Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku dalej mały hechcik. Maszyna już przepracowała około 20 litrów paliwa. Nawet bym powiedział, że ponad. Ja sam tutaj wypaliłem dzisiaj. No ile wypaliłem? Pół litra wypaliłem paliwa. Troszkę się tak pobawiłem, troszkę sobie popracowała. Troszkę jej tam pododawałem gazu. Sprawdziłem te właśnie obroty. Uciąłem kilka klocków. No i udało mi się wypalić pół litra paliwa. Pilarka jest traktowana dość ostro. Przechodziła już różne testy. Dzisiejszy odcinek też możecie zobaczyć właśnie dzięki mojemu znajomemu. Prowadzi kanał Choroba zwana Pilarką. Jeżeli chcecie też więcej zobaczyć nowości, a nie napraw na temat różnych ciekawych pilarek, to polecam i zapraszam na jego kanał. A tymczasem zajmijmy się robotą do rzeczy. Za chwilkę zobaczymy sobie, jak wygląda świeca. Jak wiecie, pilarka jest ustawiona na ponad 12 tysięcy obrotów, nieco wyżej niż zaleca producent. I zobaczymy, jak wygląda silnik. Tutaj troszeczkę nietypowo, wszystko jest maleńkie. Świeca jest maleńka, świeca też już prawdopodobnie została wymieniona. Z tego co wiem, to chyba oryginał padł. Zaraz sobie zobaczymy kolor świecy. Pilarka u mnie pracowała na oleju Eurosint mieszance 1,40. No, świeca już tak troszeczkę się oczyszcza. A dlaczego może się oczyszcza? Ponieważ wykręciłem ją zanim pilarkę uruchomiłem. Tego niestety nie nagrałem. No i świeca była w dużo gorszym stanie. Tu już wygląda to całkiem nieźle, czyli Eurosint oczyszcza fajnie silniczek. Nie wygląda to źle. Także było tu też sporo takiego błota na gwincie. Zobaczymy, jak to wygląda teraz. Błotko jeszcze się pojawia. Zaraz je wytrzemy. I co dziś w odcinku? Postaramy sobie zmierzyć kompresję i zajrzymy również do silnika. Jeżeli chodzi o mierzenie kompresji, to mam taką przejściówkę. Zaraz zobaczymy, czy uda się tutaj zainstalować. I zobaczymy. Pilarka już jest bez paliwa. Paliwo wypalone, pilarka zgasła. Dobra, przejścióweczka zainstalowana. Kręcimy miernik i zobaczymy, ile pilarka wydmucha. I spróbujemy sobie też moją kamerką zajrzeć sobie do cylindra, chociaż z tym zaglądaniem do cylindra to nie wiem, bo muszę dobrze złapać gwint. Jest. To jest bardzo mały otwór i nie wiem, czy ta moja kamerka tu w ogóle zajrzy, wejdzie. Dobra. Zestaw gotowy. Idziemy badać komprechę.
Co mogę Wam powiedzieć? Nie traktujcie tego pomiaru do końca poważnie, ponieważ to jest bardzo malutki silniczek. Jak zauważyliście, założyłem przejściówkę. Przejściówka znacznie zmieni tutaj stopień sprężania, ponieważ zmieni się komora właśnie tutaj spalania, no i kompresja będzie zaniżona, ale sprawdzimy sobie. No i tak jak Wam powiedziałem, podejrzewałem to, nie informowałem Was o tym wcześniej, jednakże ten pomiar możemy sobie wsadzić w D. Jest niemiarodajny. Także myślałem, że pilareczka wydmucha co nieco więcej, że tutaj uda się to pokazać, zmierzyć. Niestety nie. Oczywiście możemy sobie zrobić taki porównawczy, właśnie tak jak ten mój, to jest dobra pilarka, prawdopodobnie wszystko jest ok. Zaraz sobie zajrzymy kamerką. To po prostu zapamiętać sobie ten pomiar, ile tam dokładnie wyszło i po prostu zmierzyć sobie porównawczo za jakiś czas, czy ciśnienie nie maleje. I będziemy starać się tutaj coś nagrać. Ja wiem, że ta moja kamerka słabej jakości, ale coś nam pokaże. No i mówię, wy nie będziecie widzieć wyraźnie, ja będę widział lepiej. Też Wam się postaram coś pokazać, no ale będziecie musieli ufać również mojej tutaj relacji. Jeżeli chodzi o wnętrze cylindra, zobaczcie, tutaj macie kanał wydechowy. Ja wyjdę, tak wejdę troszeczkę. Oj, naprawdę słabo to widać, no ale nic. Zobaczcie, tu jest ściana cylindra. Teraz ten cień zniknął. Tłok. I co? Wszystko wygląda po prostu przepięknie. Tu tylko widać odbłysk od mojej kamerki. O, tu jeszcze się będę starał pokazać ścianę cylindra nad właśnie. No niestety nie pokażę. Ale tutaj widzicie ścianę cylindra, o, od strony kanału płuczącego. Tłok jest na samym dole. Wydaje się tak, że kanały nie są całkowicie otwarte. Tutaj jeżeli chodzi o wydech, to też tak samo. I ściana nad wydechem jest cylindra przepiękna. I tutaj jeszcze drugą ścianę. O, i tą ścianę będziecie mogli widzieć lepiej. I zobaczcie. Kanał płuczący. I co? I jest, moi widzowie, lustro, jak na chińską pilarkę. Takiego wyglądu cylindra nie powstydziłaby się żadna markowa pilarka typu Echo, Stihl, Husqvarna, nie wiem, Makita, Dolmar, czy tam cokolwiek jeszcze sobie wwiśnicie. Żadnych uwag. Pilarka dotarta prawidłowo. Tu coś tam widać, że było tam raz kiedyś gorąco, coś tam może delikatnie, ale mówię, to jest dwusuw i to wygląda przepięknie. Takiego cylindra życzyłbym sobie w każdej mojej pilarce.
Takiego wnętrza cylindra. Także pilarka wypaliła dość sporo paliwa, troszeczkę już pracowała, jest testowana przez Sebastiana, została przetestowana przeze mnie. Nie ma lekko, tniemy i Sebastian i ja. Ja też ściąłem na próbę gałęzie nie do końca zgodnie z jej przeznaczeniem, to jest gałęziówka, pilarka do pracy na wysokościach, do pracy gdzieś w sadach, na drzewach, wysoko, mała, lekka i jest traktowana jako normalnie pilarka, nie tylko do gałęzi, tylko tniemy nią wszystko. Sebastian tnie wszystko, ja też ciąłem grubsze średnice, obciążałem ją i jak widzicie, pilareczka jest w znakomitym stanie, nie już ułożona i wiadomo, że przemęczenie takiej pilarki nie będzie służyło jej żywotności, jednakże daje radę, nic się z nią nie dzieje, a biorąc pod uwagę jej cenę, to spokojnie taka maszyna na siebie zarobi. Teraz sprawdzimy sobie jeszcze jedną rzecz. Ściągniemy sobie układ tnący i zobaczymy, jak tam na wale co się dzieje. Czy są jakieś luzy na łożyskach i jaki ogólnie jest luz na właśnie układzie korbowo-tłokowym. A zanim jeszcze przejdziemy właśnie do tego, to chciałbym wam pokazać, zobaczcie, to jest klapeczka na świecę, też na takich fajnych zawiasach. No to takie szczegóły, detale. Tutaj macie takie otwory. Tu i tu. I tą klapkę sobie fajnie tutaj w te otwory też wsuwacie. Bez żadnego problemu. I sobie ją fajnie tutaj zamykacie. Tutaj jest taki zatrzask. No i zajebiście. I pokrywka filtra bardzo podobnie. Też jest taki zawias. Tutaj macie taki otwór. Sobie ją tutaj wkładacie. Przymykacie, układacie poprawnie, wiadomo, żeby to wszystko ładnie leżało. Wystarczy tą klapeczkę tutaj odsunąć. O, ciach. Ciach to jest bajka. A więc przystępujemy do sprawdzenia takiego prowizorycznego, szybkiego układu korbowo-tłokowego. No jeżeli chodzi o przyporę, to już teraz widzę wyraźnie, że to jest ta przypora, którą chłopaki dorabiali. Przypora jest naprawdę solidna, to chyba z piątki, nie mierzyłem. Także taka przypora fest, no myślę, że zwiększyła masę urządzenia o 50%. No taki żarcik. Jeżeli chodzi tutaj o łożysko, to widać, że na pewno było nasmarowane. Ale to już zasługa właściciela maszyny. I teraz tak, jeżeli chodzi o układ korbowo-tłokowy, słuchajmy.
Praktycznie nie ma żadnego luzu, jest minimalnie tutaj i to będzie pewnie na pierścieniu będzie to, że nie ma nic. Jeżeli chodzi teraz luz na łożysku, bo już mówię, maszyna przepracowała parę ładnych godzin, nic nie jest wyczuwalne. Obrócimy jeszcze wał, żeby się troszkę to inaczej ułożyło. W tej płaszczyźnie góra-dół nic. I teraz tak jak właśnie najbardziej pilarka jest obciążona też. Nic. Także układ korbowotłokowy piękny, sztywny, bez zastrzeżeń, tak jak w markowej pilarce. Pilarkę już czas pożegnać, spakować do kartonika i odesłać, bo się zapewne już właściciel stęsknił. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, hej!